Patrycja Markowska podzieliła się poruszającym wpisem na swoim profilu społecznościowym, żegnając bliską przyjaciółkę, Izę Wójcik. Wokalistka opublikowała czarno-białe zdjęcie znanego makijażysty gwiazd, które szybko zyskało na znaczeniu ze względu na emocjonalny kontekst. Odeszła wspaniała osoba. Niezależna, dowcipna, przezdolna i dobra. Znałyśmy się od dziecka. Najpierw mijałyśmy się na ulicach rodzinnego Józefowa, a potem przez lata pracowałyśmy. Iza malowała mnie do takich teledysków jak choćby Świat się pomylił czy Hello. Zrobiłyśmy razem mnóstwo sesji i koncertów. Odeszłaś za wcześnie, Iza. Będzie mi ciebie bardzo brakowało, wyznała Markowska. Patrycja, znana ze swojego głębokiego zaangażowania artystycznego, miała zaszczyt współpracować z wieloma wybitnymi talentami, jednak relacja z Izą miała dla niej szczególne znaczenie. W komentarzach pod postem fani i przyjaciele wyrażają swoje wsparcie i dzielą się wspomnieniami o Izabeli, oddając hołd jej niezwykłemu talentowi i ciepłej osobowości. Zachęcamy do zostawienia swojego komentarza i podzielenia się własnymi wspomnieniami o Izie Wójcik. Jakie momenty z jej życia lub kariery miały na Was największy wpływ? Patrycja Markowska, zmagając się z osobistą stratą, otworzyła serce w mediach społecznościowych, dzieląc się bólem po stracie bliskiej przyjaciółki, Izabeli Wójcik. Uzdolniona makijażystka, ceniona przez liczne gwiazdy, opuściła świat, w którym swoim talentem i kreatywnością wyznaczała trendy w polskim wizażu. Iza była jedną z najbardziej cenionych i docenianych przez gwiazdy artystek sztuki makijażu. Należała do tych top makijażystek, która swoją pracą i dorobkiem artystycznym wpisała się w historię polskiego wizażu. Niechaj jej świeci światłość wiekuista, niech odpoczywa w pokoju, żegna ją makijażystka Ewa Gil. Trudne chwile nie omijają również rodziny Markowskiej. Grzegorz Markowski, ojciec Patrycji, znany z legendarnego zespołu Perfect, postanowił wycofać się z życia publicznego, co zbiegło się z pogarszającym się stanem zdrowia. Patrycja w rozmowie z Interią wyznała, że jej ostatni muzyczny duet z ojcem, Kieszenie, prawdopodobnie będzie ich ostatnią wspólną piosenką.
To jest taki niepisany układ, ale podejrzewam, że piosenka Kieszenie to jest już nasz ostatni duet. Wiesz, to z tego względu, że tata nie chce śpiewać. Więc to ja go trochę nakłaniam i naciskam, ale to nie może wiecznie trwać. Więc ja szanuję tę decyzję i myślę, że to nasz ostatni utwór, mówiła wokalistka. W tym trudnym czasie prosimy o zostawienie słów wsparcia i wspomnień o Izabeli Wójcik. Jak myślicie, jaki był największy wpływ Izabeli na polską scenę makijażową? Podzielcie się swoimi przemyśleniami.